Halo, dzień dobry YouTube. Kurde, jak nigdy nie gram w takie gry, to ostatnio stwierdziłem, że fajnie będzie sobie spróbować grać w jakąś gaczę, jak widzicie, zzz, pewnie macie napisane, żeby opening. Chcę zobaczyć, jak te gry bardzo uzależniają, a co najbardziej uzależnia? Wishowanie, kurwa, najbardziej uzależnia, więc sobie powishujemy, że jest nowa postać i w ogóle. Ja tą nafarmiłem mało, ale spróbujemy, zobaczymy, może coś dropnie fajnego. Więc zacznijmy od czegoś łatwiejszego do zdobycia. Dawaj zadychę. Oho, Eskę widziałem. Eska. O kurde, co to będzie? Ty, to dobrze się zaczyna. A mam gwarantę Eskę, no dobra. Nawet nie wiedziałem, dobrze, że Jacoba mamy, on jest ogarnięty w tych Gatcha.
儲け話ですって。
A, ją mamy.
早く紹介してちょうだい。
I ona, a nie, ona A była. O, to jest A. Czy ona była S-ką? Nie.
やっぱり 私が必要。
O, mamy Neko! Ej, zajebiście! W sumie ona mega, mega fajny ten ma moveset. Ej, fajnie, mamy pierwszą S-kę już. Ją mamy, więc sobie ją zduplikujemy, więc nice.
勝ったらあんたのおごりだ。
Pięknie, pierwsza S-ka. No jest, no ona fajna jest. Nie wiem, jak ona w tier liście wygląda, ale wydaje mi się, że może być ciekawa. Dawaj. Kolejne 10. No to w chuj uzależnia, naprawdę. O, jakieś A mam jedno, a to gwarant do jednego A. Okej, jakieś bronie, to wszystko będzie na recykling. Bo broń chyba lepszych niż A albo S nie opłaca się chyba nawet używać, tak mi się wydaje. Tego i tak tyle dropi, że... O, no i broń A, no i fajnie. I to mamy kolejną. Dobra, skip, bo chujowe dropi. <laughs> No plus jeden. Dobra, mam jeszcze dwa. Dawaj te dwa jeszcze wyrzucimy i lecimy potem na tą postać. B. No, typical. Jeszcze. A w ogóle za otwieranie wishy dostaję specjalną walutę, którą mogę zmienić na wishe, tak? Ale pojebane. No tak, bo tutaj coś zostaje. Dobra, to mamy 35. Ja mogę na przykład tutaj pójść i... No ta, bo to jest za tą walutę. Jakie pojebane, ty. No dobra, to potem to jeszcze zrobimy na koniec. Dobra, to lecimy po główny content. Dawaj. Tą czy tą? Nie, no ja chyba wolę tą. Okej, dycha. Ale gówno. Jedna A.
Szkoda, że nie ma jakiejś różnorodności związaną z dropami, że tylko jest albo broń, albo postać. To byłoby trochę ciekawsze, jakbyś inne rzeczy mogły ci tu wyskoczyć. Bardziej by ten opening cieszył, chyba. Na przykład paczka surowców, albo paczka tego, waluty premium, by jakby dropiła jeszcze. Miał być takie, a może dropnie, może się zwróci paczka w ogóle. Wish znaczy.
乗ってっか？
O!
シートベルトは 締めとけよ。
To ta postać. Jako A, ej, to fajnie, dobra, dwie postacie nowe póki co. Ona w sumie ciekawy miała moveset, kim ona jest?
<laughs> 一 緒 にサボろ。
Za dużo sobie życzysz od gry Gatcha. No, coś w tym jest, Jacob. Dawaj. Kolejne 10. Wish, wish, wish. Oho. Dobra, kolejne A. Może duplikat jebnie?
<laughs> このうんちゃんに何かできることはあるか？
Duplikat, fajnie, to sobie ulepszymy. Niech Manto wypali, ten Sigma, on fajny, no. On ma zajebisty moveset. Fajnie jakby dropnął. Dobra, nice. W takim razie bardzo fajnie. Lecimy kolejną dychę. Dla takiego kontentu żyję. <laughs> To? Jedno A. Okej, a może być na przykład, nie wiem, same A? Czy to jest po prostu niemożliwe? Może ten Sigma dropnie w końcu.
<laughs> 今日 ものんび り行 こうぜ。
Nie, znowu ona. Ej, to fajnie, bo możemy ją jeszcze bardziej ulepszyć. Do teamu naszego. Więc w sumie nie tak źle. Nie wiem, pewnie dla zwykłego gracza to jest takie jo pierdolę, ale gówno dropi, a ja mam takie, kurwa, w sumie fajnie. <laughs> Jak mi jakaś postać dropnie duplikat. Może, ale to jest taka szansa, że prędzej to cię piorun pierdolnie w tym samym momencie, co ci 5 milionów dropi w PoE 2. O kurwa. Dobra, gówno. Dawaj, lecimy dalej. Czyli mówisz rzadko. Okej, kolejny B. No i zrobimy do końca to, co nazbierałem, nie?
B znowu. Kurde, szkoda. Jakieś na koniec A by się przydało jedno. Oho, nie, gówno. Teraz wyobraź sobie, są ludzie, co 5 S ranków na jednym 10 pulu robią. Jakim cudem, kurwa? To jest niemożliwe. Musi być 10 S-ek. O, A! O! Oho, oddało.
はっき りさあんたの。
O, mamy Sigmę! Dobra, mamy jakby dwie postacie te proste, nie? Te łatwe do ogarnięcia. Git. Możemy sobie coś jeszcze tutaj właśnie... Czekaj, tych nie mogę. Tu mogę te kupić na Wishy, ale tutaj możemy sobie kupić Wishe. To kupmy 3. No i nice. Może, w sensie, ja w ogóle nie liczę na S-kę, nie? Bardziej liczę na jakieś not worth, ale okej. A czego not worth? B. Okej. Last one. Bo tam za tą walutę mogłeś broń S rank odebrać. O kurwa, nie wiedziałem. Bez wisha, nie wiedziałem, że tak można. Myślałem, że tam tylko wishe się opłaca. Czekaj, zobaczmy, co tam jeszcze jest. A to wychodzi o to tutaj, tak? Że to jest ta broń. Albo duplikat A rank, okej. Dobra, czekaj, tu jest 800, czyli tu nic już nie dropnę, tu już nic nie kupię. Kurde, no dobra. A jeszcze mam dwa zwykłe, no ta. To dawaj te dwa zwykłe. Co? SK. Chuja. O, A. Będzie postać? Czy broń?
白銀重工成功班。
A, znowu duplikat, kurwa, mam go. Chujnia. Czekaj, ale coś tam podrobiłem jeszcze. <laughs> Dalej trzeba patrzeć, kurwa. No dobra, w takim razie fajnie. No pierwszy opening, kurwa, w sumie w życiu zrobiłem. Wishy. Ciekawy, ciekawy content. Nie wiem, czy się to więcej pojawi, kurwa, na YouTubie, no ale fajnie jakichś nowych rzeczy próbować, mimo że nie do końca one są może jakieś wybitne i tak dalej, albo mega źle się przyczyniają do naszego świata, to jednak fajnie sobie rozszerzać ten taki gamingowy świat i wizję tego świata, nie? Więc dobra, dziękuję w takim razie. Pa, pa.